Aby coś fajnego zamanifestowało się w Twoim życiu, musisz być uziemiony. Czyli nie tylko manifestować z poziomu tych najwyższych wibracji, ale również twardo stąpać po ziemi, po to, żeby ta teraźniejszość, te Twoje marzenia stały się rzeczywistością. I prosta technika, metoda 5, 4, 3, 2, 1 pozwala w danym momencie się uziemić, tak, żeby te manifestacje, te nasze wymarzone, zwizualizowane cele stały się ufizycznione, żeby stały się rzeczywistością. Na czym polega ta metoda 5, 4, 3, 2, 1? 5. Znajdź 5 rzeczy, które widzisz w pobliżu siebie i wymień je, mówiąc na głos. Rozejrzyj się dookoła, wyłap te 5 rzeczy. 4. Dotknij 4 rzeczy, które są dookoła Ciebie. Wyczuj fakturę. Poczuj, czy są gładkie, czy są chropowate, czy są miękkie, czy twarde. 3. Skoncentruj się na dźwiękach, które Cię otaczają. Wyłap 3, które przykuwają Twoją uwagę. 2. Podciągnij nosem i poczuj przynajmniej 2 zapachy, które Ciebie otaczają. Jeśli czujesz perfumy swoje, super. Jeśli czujesz świeże powietrze, ekstra. Twój zmysł zapachu właśnie się udrożnił. I 1. Znajdź rzecz, którą możesz posmakować, albo po prostu skup się na tym, co w danym momencie czujesz w ustach. To jest bardzo istotne, aby uruchomić te wszystkie 5 zmysłów, aby się uziemić głęboko w tu i teraz, bo wtedy każde Twoje marzenie zostaje ufizycznione. Czyli to wszystko, co wcześniej wizualizowałeś, wizualizowałaś, w tej chwili zostało ujarzmione w tu i teraz. Jakie znacie jeszcze techniki uziemiania? Czy uważacie, że uziemienie jest ważne?